Tak jak powiedziałem, warunki są zajebiste. W żadnym zakładzie karnym, co siedziałem, nie spotkałem się z takimi warunkami. Chciałbym zmienić, nie? Znaczy, ja bym miał z dyrektorem rozmawiać czy z kimś, żeby było więcej zajęć. I tylko to, i nic więcej. Więcej zajęć, no i żeby nie było jakichś takich głupich prowokacji nieraz, nie? Żeby, wiadomo, że się siedzi dłuższy czas, nie? Siedzi się dłuższy czas i jak się siedzi te 24 godziny w zamknięciu, nie? No psychika siada nieraz, nie? Nerwy, głupia odzywka klawisza, nie? I już są nerwy, nie? No, ja się staram opanować wszystko, nie? Teraz mi odbiło nieraz, nie? Teraz mi ostatnio odbiło, nie? Tam nawywijałem trochę, nie? No ale to nawywijałem, no... Powiem tak, z jednej strony ja zrobiłem to źle, bo może była moja wina, nie? No ale była też wina innych też, nie? No, nie będę wymieniał kogo, nie? Bo nie ma sensu, nie?